Moduł Podmioty w ProfitCRM to baza informacji gromadząca najważniejsze dane dotyczące naszych klientów. Stanowi on elektroniczną formę kartoteki firm i instytucji, z którymi współpracuje przedsiębiorstwo. W celu szybkiej identyfikacji klientów ProfitCRM wyposażono w trzystopniowy system wyszukiwania danych, na który składają się drzewo filtrów pozwalające przeszukać dane według wybranych kryteriów, na przykład po cechach, kraju czy prowadzącym. Wszystkie elementy drzewa filtrów są w pełni modyfikowalne. Dodatkowym ułatwieniem jest możliwość ustawienia układu najważniejszych filtrów jako schematu. Wystarczy tylko zaznaczyć indywidualną konfigurację filtrów i zapisać. Listwa szybkiego wyszukiwania umożliwiająca przeszukiwanie wszystkich kolumn według wybranych kryteriów. Pozwala odnaleźć interesujące nas dane, przeszukując wszystkie elementy lub tylko wyniki wcześniejszego filtrowania. Wyszukiwanie kontekstowe, które umożliwia przeszukiwanie bazy po wpisanej frazie pole po polu. Ponadto wykonując dowolną czynność w systemie można skorzystać z narzędzi globalnej wyszukiwarki. Jej zadaniem jest przeszukiwać całą bazę systemu po wprowadzonym słowie kluczowym.
Wyświetlając informacje o konkretnym podmiocie, można zauważyć, że w ProfitCRM każdy klient ma oddzielną kartotekę, której informacje podzielono na dane podstawowe, dane rozszerzone, powiązania i działania, dane z zewnętrznych systemów handlowych i własne pola. Dzięki integracji z infrastrukturą teleinformatyczną można wykonywać telefony bezpośrednio z systemu ProfitCRM oraz zapisywać notatki z efektu przeprowadzonych rozmów. System umożliwia przypisywanie osoby jako pracowników do danego przedsiębiorstwa i nadawać im indywidualne dane kontaktowe. Ważną funkcją systemu ProfitCRM jest możliwość przypisania swoim klientom określonej cechy i późniejsze ich segregowanie na drzewie filtrów, jak również podział klientów ze względu na rodzaj wysyłanej do nich korespondencji. Dla każdego klienta można ustawić jego indywidualny poziom zadowolenia. W przypadku negatywnej oceny poziomu zadowolenia, system wymusi podanie przyczyny niezadowolenia lub ostatecznie utraty. Ponadto możemy również określić źródło pochodzenia naszych klientów, czyli skąd się o nas dowiedzieli, na przykład kampania reklamowa, rekomendacja, targi lub inne źródło. W przypadku, kiedy źródłem pochodzenia okaże się nasz klient, system automatycznie powiąże go z nowym podmiotem. W kontekście danego klienta możemy wprowadzić ostrzeżenie dla innych użytkowników o dowolnej treści, na przykład gdyby okazał się nierzetelny i nie regulowałby bieżących zobowiązań. Jeżeli wprowadzimy takie ostrzeżenie, to za każdym razem, kiedy będziemy otwierać jego profil, system wyświetli komunikat. Oprogramowanie ProfitCRM opiera się na możliwości łączenia ze sobą wielu obiektów, na przykład kilku osób z kilkoma podmiotami. Zakładka Powiązania i działania wyświetla pełną historię współpracy z klientem, ułożoną chronologicznie począwszy od informacji najstarszych do najbardziej aktualnych. ProfitCRM umożliwia łączenie ze sobą wielu elementów, między innymi podmioty, zadania, notatki z rozmowy telefonicznej, oferty i e-maile wraz z załącznikami, pliki, skanowane dokumenty i tak dalej.
W trakcie współpracy z klientami historia kontaktów jest bardzo rozbudowana, stąd oprogramowanie ProfitCRM wyposażono w system filtrowania danych. Wszystkie powiązane elementy przedstawiono za pomocą ikon w prawym górnym rogu, dzięki którym możemy je filtrować według grup. Jeżeli chcemy wyświetlić kilka grup powiązanych elementów, wystarczy, że zaznaczymy je na liście. Ponadto istnieje możliwość wyszukiwania danych po kryterium daty lub statusu. Poprzez możliwość integracji ProfitCRM z zewnętrznymi systemami handlowymi mamy podgląd informacji w kontekście indywidualnego klienta, a co ważniejsze, użytkownik ma dostęp do tych informacji bezpośrednio z poziomu oprogramowania ProfitCRM, bez potrzeby przelogowywania się do systemu handlowego. Tym samym ProfitCRM umożliwia podgląd między innymi wystawionych faktur, korekt, zakupionych towarów z podziałem na grupy oraz zobowiązań kontrahenta z podziałem na rozliczone i nierozliczone. Dodatkowo indywidualnie dla każdego klienta generowane jest podsumowanie zawierające na przykład należności, średnią rozliczoną płatność i obroty w poszczególnych latach. Zakładka Własne pola umożliwia rozszerzenie zakresu wprowadzonych informacji o klientach za pomocą prostego edytora. Dostosowujemy oprogramowanie ProfitCRM do indywidualnych potrzeb.